Co ty, chłopie, robisz ze swoim życiem?
Właśnie wydałem 50 zł, kupuję pasa. Muszę mieć tego skina, no przecież on jest taki cudowny, widzisz, jaki on jest cudowny, ja... Wiesz, czym gram?
Akali? Nie graj Akali.
Rakanem. <laughs> Nie graj Akali. Ja przed chwilą montowałem grę, jak Akali grałem. <laughs> Nie gram tym już. To.
Ło!
S? Musiałem flashnąć to. <gasps> No kurwa, chodź podejdź tu.
Arkar, weź ci Keider, kurwa, widzisz, jak on się świeci ładnie.
Nie O ja cię No ja
Jak ci ludzie są Opa.
Dobra, tym razem to robię.
Chłopak, który biegał.
Nie no, czemu?
Lat.
Jestem dobry. <laughs> Jednak. Bo już straciłem nadzieję.
Dobrze!
No ja, co tu się stało? Nie to, że to jest koniec. Nie no.
A piercio.
Nie, dobra, GG, mam takiego k***a junglera dobrego, ja Wszyscy mnie k***a bejtują, jakbym sobie nie mógł chillować na tym midzie bomby, zabiłbym tego Panteona 3 razy.
<laughs> La, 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 la.
<laughs> Aj tym Blitzcrankiem, kolejny tu chce przyjść. Wszystko dobrze?
No, no, wszystko dobrze.
A to jest Nunu czy Willump bardziej?
Nie wiem, człowieku, daj mi spokój, jesteś psychiczny.
Wygrałem. Kuba, Kuba, wygrałem! Ja mam niesamowite 29 LP S2.
Wow.
Nie żyję! <laughs> Jak on
To nie jest Jarvan! <laughs> Ja nie gram Jarvanem!
kur... No i co kur...
O, Smite'a nie miałem.
Mamy 15 minut do tego Clasha.
<laughs> Zdążymy, kurwa. Czyli bombę. Uspokój grzyba. Farmi dla mnie ten heraldzik. Czekaj, dobije mi kanona? Nie, nie dobije.
Dowiję.
Nie!
O.
O okej. Ej, kurwa, bo my zara nie zagramy Clasha.
Zostałem.
Szczerze oddaję im to, bo chcę, żeby oni skończyli tą grę. Kończą nas właśnie.
Minutę, 2 minuty.
Nie no, kurwa, nie!
Nie no, czekaj, kur...
No i fajnie. No to tyle, Keider, było z naszego Clasha. Nie no, kurwa, on daje TPK tutaj!
Po prostu.
Ej, bo 30 sekund, chłopaki.
No i koniec,
No kurwa, czemu oni tego nie kończą, no? Przecież ich jest 5, raz nie ma dwóch, kurwa.
Kur... nie no co?
Co oni...
Super.
Przestań jadać.
No ej, bardzo niemiło.
Aphelios Banet i Jarek jest bezużyteczny w tym meczu. GG. Wydaje mi się, że przegrywamy tego Clasha. Tak mi humor coś zniszczyło 20 minut temu. Moja przegrana.
Przegrałeś NNN!
Ale...
Przegrał NNN!
Nie, nie, no
Nie,
Przegrał NNN.
nie.
ja wiem, co ty przegrałeś, ale i dużo?
Pół koła.
Dlatego jesteś spłukany.
O, skromkie na...
No tak, dlatego jestem bankrutem.
AP coś by się przydało.
Diana.
O, Diana.
Ale Ryk się podniecił.
Tak, żebyśmy nie wygrali tego bota, jak ja dzisiaj wygrałem. Zrobisz mi konto na Fortunie.
Bezdarmowa stówka podobno.
Serio? To zróbmy, pomnożę.
A mi oddasz tą stówkę?
Oddam ci z 4 stówki, jak siądzie.
Serio?
A jak nie?
Dobry.
Keider, proszę. Ja go tam.
No, straszny są, ale bullet.
Kurwa, no nie zjem go. Zjem go. <laughs> On kurwa mógł uciec, nie?
<laughs> Masz A.
Jestem.
O kurwa. Tak, zwaliłem z własnego.
Przegram. Ternie klip mówisz, no wytrzymać przed walką.
Nie.
Nie przegrałeś?
Oj, tam chyba. Mi coś...
Serio.
Nie!
Uratowałeś mi życie, szeryfie. Kocham cię.
Dzięki, Jarek, ja ciebie też.
Wuj. Byś mi uciekał. No, a, bo blisko Kuba ci.
Kuba, penta!
Penta.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Masz go, on jest gównem.
Chilluj.
Pentakill!
Aha!
On się teleportuje.
Ty nie masz erki, Keider, może dlatego nie możesz.
Mam kurwa.
<laughs> HP.
Mam 1000 taków na prawie.
No.
Co jest?
Keider carry, nie? Nigdy bym tego o tym nie pomyślał.
Drake'a?
Nie no, na mnie cały czas.
Eryk!
Jo!
Nice. Oje.
Ja nic dla ciebie, Ryś.
Czekaj, szeryfa nie mam w ziutkach, tylko mam w general.
Ja cię w mega nobach. Nie widzą Keidera S1, 13 na czogacie i mówią tak, ale smurf, nie?
<laughs>
Grywaj to, Keider. Cześć, to ja i mój chłopak.
Cześć.
Gramy matching sobie tutaj skinki. Za niedługo ślub.
U?
Keider, ty masz tylko wystać tą linię, pamiętaj, tego nie masz zabić.
Tak go zabiję pewnie, bo to jakiś typ będzie.
Agresor.
No pewnie tak, pewnie tak, pewnie tak, pewnie tak.
Keider, dyszka za każde zabójstwo do 5. minuty.
O kurwa. Kurwa.
Ja tak jak przegrałem przez ciebie te gierki, to stówka ma wpłynąć na każde tutaj konto, co siedzi na kanale.
Daj kła.
Nie, nie robimy jej.
Nie, nie robicie, bo ten.
Macie.
Dobra, powolutku. To jeszcze nie jest stracona gra.
Oj, barona mają i Drake.
Co?
On mnie złożotował właśnie, k***a. Ha, może to dostałem. Ale to gówno, co to za było?
Bo sobie chcę podobijać sobie tutaj.
No ale dlaczego?
Bo mam na item, jak to wezmę?
Ale jesteś?
To, dobra, no to ci kranę kanona, stary.
Dobra, zobacz nasze combo kolorków. Przestajmy się kłócić.
Ej, bo ja
Nie wciajmy się.
Nice.
tutaj no i one shota dostałem. Ej, MOGG.
Kurwa, ale ja się nie mogę ruszać.
Oj, oj, nie mogłem się ruszać!
Tego.
Dobra, GG.
Ja też nie mogłem się ruszać. No, GG. A czemu orcytował kredą?
Nie wiem. Kurwa.
Jaxa zbanuję. Nie ma za co, Keider.
No jak nie ma za co, Keider?
Bo ci Jaxa wybanowałem.
A, nie ma za co, Arek.
Tak to działa. Jak zintujesz, to ci już k***a nigdy do Clasha nie bierzemy.
Dobra.
Chcę ona.
Chciałem ci ją napiknąć, tak?
Myślę, że tak, ale daj chwilę.
Dobra, klikam za 3 sekundy. Każde przedłużenie o 1 sekundę 10 zł.
Co mam robię? A Gina na przykład?
5, 6.
No chłopie, no to grasz w tym supporcie.
Masz.
Ja Gina chciałem.
Przestańcie, k***a.
Gramy. Grasz na midzie.
Nie no, k***a, zamieńcie się, proszę.
Keider dostanie taki do tej Bejni.
No właśnie, i tu jeszcze może być.
Ładnie.
Tak, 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 o to chodzi. E! Będzie szła.
Kół lepszyłem.
Sorry, ale ja mam bucha po prostu i wiedziałem, co się stanie.
Nie przewidziałeś tego, że Keider jest i weźmie kół.
No akurat takich cheatów jeszcze nie mam.
Prędzej, no.
A ty to się nie popi... Samira Lulu.
Wnioskuję, że poddajemy w 15.
Oj, ja bym poddał, mi się już nie chce.
Tak.
To ty k***a chciałeś grać najbardziej. Nie, no może nie.
No i dobra, nie chcę mi się grać.
A.
Nie no, chuj nie żyje.
Żartowałem, Keider.
Daj szeryf, dajesz! Nice. No mamy go. Gramy dalej jak coś, nie poddajemy.
Dajwujemy.
<laughs> Nie no, a ja już wchodziłem.
Plan na tę grę.
To jest kumpel, nie? Dajwujemy to dajwujemy, nawet i bez minionów.
<laughs>
Ważne, że ten na topie nie intuje.
Czy to dżungli nam idzie? <laughs> Ej, Keider, co się stało?
Ale
No bo ja nie farmię.
Masz tylko jedną w***ę.
Chuj.
ja nie wierzę, że ty nie dostajesz takiego do tej linii.
Ja też.
Pół koła przy sobie.
O. No nie może...
No nie wiem.
Nie! Chciałem tylko kanona.
Nubie!
A ty co, kurwa? Masz tyle samo w co ja. Że.
Ale mam więcej asyst i więcej killi.
A ja mam więcej, kurwa, dłuższego...
<laughs> To zabawny żart. Akurat uwierzyłbym ci, bo <laughs> nie mam się czym chwalić <laughs> w tej dyscyplinie.
Wow.
Chyba no. Chcieli się.
Chodźmy, Baron.
Nie wiem, co mogę powiedzieć.
Dobra. O kur...
O!
Nie, nieźle co? Nieźle co? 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 Nieźle co? Nieźle, nieźle, nieźle co? Nieźle, nieźle, nieźle co? Nieźle. A.
Właśnie, betuj, betuj, czy trafię.
Hukuj!
Dobra.
<laughs> Trafię.
Ty.
<laughs> To już jest większe uzależnienie. Keider, czemu nie masz jeszcze Bakera?
Bo już się składa. Za chwilę.
Uważaj na Erkę, Kuba się.
Kubasie.
Mają Kuba.
Kubasie.
Nieźle.
Betujcie sekundę w tej, zrobi to. Sekunda w tej to zrobi.
54.
Nie, 48.
Nie, to by nie...
48.
48.
<laughs> Co jest?
O kurwa.
Ej, to w ogóle to blue tak trzepie teraz ten blue.
Mocny towar.
Am.
Chyba zawał mam, chłopaki, bo mnie serce boli. Wiesz to mnie...
<laughs> Nautilus chyba już syn zawał, nie, bo stoi na rzece.
<laughs> No.
Ej, Keider ich odplayuje.
Zengage'ować.
Totalnie outplayuję.
Dobra.
No.
Jak coś, to Keider na wyjście już 600 zł.
<laughs>
Wiecie, jakie słowa pchają się mi na usta?
No to zajebiście.
Takie na C i P i
Mówiłem?
Nie, to później, ale
P.
Tak.
zaczyna się na J, a kończy na div.
A druga litera to G?
No.
<laughs>
Dwa.
Bo dostałem stuna.
Poczekajcie, macie supporta, a wybronić się. Eee! Sorry, wydarłem się trochę, ale wygrałem nam grę właśnie.
Ty, no better to win.
Jak za te wszystkie gry dostanę tylko tiketa na następnego Clasha, to cię biję, nie? Kubek.
Mój Boże. Mój chuj jest taki duży. Kłamałem. Teraz w sensie mam małego, no. <laughs> Zazdroszczę tej Yumi, że nie musi nic robić.
Na jednym monitorze będzie grać w ligę, a na drugim będzie betować.
O, już się zaczęło.
No szkoda akurat, mi się nie chce już.
O mój Boże, ta gra jest tak
Żartowałem.
A ja śpię, nie?
Tak.
Zasnąłem na to.
Tam się coś oj.
O kur...
Raczej nie żyje.
Oj kur...
Nie wiem.
Idę do bota powoli.
I bloknąć to. A ten to pisał.
Smutny buch.
<laughs> On wie, jaki mój buch jest. To mój partner.
Powinniście już tu być, cała drużyna.
Ja próbowałem, ale nie umiecie wizji zbić.
No kurwa, jak mamy wyjść spod tureta? Oby Tristana poszła na mida.
Oby nie, bo masz bana.
<laughs> Do bazy.
Teleportnęła, teleportnęła. Nie kurwa do nas.
No nie wiem, baza, a teleport to dwie różne rzeczy, ale dobra.
A czym miałby teleportować Tristana innym?
Może Omnistone'a wzięła kurwa w runach.
Może tak być.
<laughs>
Boże, jeszcze 5 leveli i zmieniam właściciela.
Lecę.
No chuj.
Wierzę, że dobijesz to.
Kiedy chcesz się zamienić?
A ja coś tam robię?
Ty mi to powiedz. Popatrz, nie mamy tureta i mi się już kurwa tam nie chce siedzieć. <laughs> A ty ile masz? Kawałek jeszcze masz. Dalej. <laughs>
Ej no.
Nie chcesz, Keider, się bić. No. Mówisz, ja robi.
550 gold, co ty kurwa robisz? Nie, chociaż kanona daj.
Jak sobie split puszuj.
Dobra, masz tego kanona.
2 levele do zmiany
<laughs>
Ale
właściciela.
Mam problem.
Kuba dalej uciekał.
Jeszcze jeden level potrzebuję.
No kurwa, ty patrz co robią.
Level.
Aha, gdzie jest turet?
Keider, bij tureta.
Kurwa.
A to są takie leszcze.
No, z Yumi.
To jest po prostu kazaj na 16.
Nie zapominają ci.
A Yumi tutaj.
Ta Jumcia przeżyła horrory ze mną grając na to gówno pierdolone.
Stary, wiesz jak ciężko do
O,
Czemu go
16 levela
wow.
zabiłem?
było psychicznie się wyrobić z nim?
<laughs>
Ej no kurwa, no nie no jak ja kurwa tu ginę?
Spoko.
Ja uciekam, a nie uciekam.
<laughs>
Wszyscy. Mi się już tak nie chce. Yeah. Boże. Męczarnia to było trochę.